Cześć, tutaj Agata Ucińska. Przygotowałam dzisiaj dla Was coś, co pozwoli nam przetrwać końcówkę zimy. Jeszcze trochę chłodnych dni przed nami, zatem zrobimy coś rozgrzewającego, dynamicznego. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zaczynamy! Zaczniemy w pozycji dziecka. Rozszerzcie kolana, wydłużcie plecy, połóżcie ręce przed sobą, odłóżcie głowę na macie. Wyrównajcie oddech. Spróbujcie wycofać barki od uszu. Stąd powoli przejdźcie do klęku podpartego. Dłonie pod barkami, kolana na szerokość bioder. Starajcie się nie blokować łokci, żeby nie wchodziły w przeprost. I teraz kilka razy pozycja kota i krowy, czyli z wdechem od miednicy wklęsłe plecy i z wydechem wypukłe. Tu nie wchodźcie w maksymalne zakresy ruchu. Głowa na końcu. Synchronizujemy ruch z oddechem. Chcemy na początku troszeczkę rozruszać kręgosłup. Delikatnie i przyjemnie. I teraz zatrzymajcie ten ruch. Spróbujemy teraz dołożyć do tego krążenia tułowiem. Czyli przechodzimy przez wklęsłe i wypukłe plecy, tak jak poprzednio, ale dodając krążenia. W jedną stronę mięciutko możecie przenieść ciężar ciała delikatnie do tyłu, do przodu i w drugą. Poobserwujcie ciało, gdzie czujecie jakieś napięcia, gdzie ten ruch jest przyjemny. I zatrzymujemy się, przechodzimy do psa z głową w dole. Odepnijcie się od dłoni, palce dłoni szeroko. Kolana możecie zgiąć na początku i wydłużamy plecy. Głowa rozluźniona. Kilka spokojnych oddechów. Możecie naprzemiennie ugiąć nogi w kolanach. Tak jakbyście chcieli podreptać w miejscu. I teraz powoli przejdźcie stopami w stronę dłoni. Stopy na szerokość bioder, kolana ugięte. Z wdechem możecie jeszcze wydłużyć plecy i z wydechem skłon. Rozluźniamy głowę. Możecie się pobujać z jednej strony na drugą.
I cały czas przez ugięte kolana z wdechem unosimy tułów do góry, ręce do góry i wydech, dół. Stańmy teraz z przodu maty, stopy cały czas na szerokość bioder. Z wdechem unosimy ręce do góry i wydech, skłon. Pamiętajcie, jeżeli potrzebujecie, zegnijcie nogi w kolanach. Rozluźniamy głowę. Z wdechem kładziemy dłonie na łydkach, prostujemy nogi, prostujemy plecy. Jeżeli potrzebujecie, to ułóżcie dłonie nawet na udach. I wydech. Odkładamy dłonie na matę, stopy do tyłu, pozycja deski, ciało w jednej linii. Nie zapadamy się w lędźwiach. Trzymamy. Jeszcze dwa oddechy. I teraz kładziemy kolano na macie i nie zapadając się w biodrach, czyli nie przez falę, a przez piękną pompkę, przygotowanie do pozycji kija, schodzimy w dół, łokcie blisko ciała. Stąd małe wygięcie do tyłu, otwieramy klatkę piersiową, wzrok miękko przed siebie i powoli, też ciało w jednej linii idzie do góry, przechodzimy do psa. Odepchnijcie się od dłoni, wydłużamy plecy, barki oddalamy od uszu. Tutaj też, jeżeli potrzebujecie, jeżeli czujecie się z tym dobrze, możecie chwilę podreptać w miejscu albo pozostać w jednej pozycji. Wybierzcie ten wariant, który na ten moment bardziej Wam pasuje. I powolutku przechodzimy do przodu, stopy na szerokość bioder, dłonie na łydkach, proste nogi, proste plecy, wydech, skłon, zginamy nogi w kolanach. I z wdechem ręce tułów do góry, wydech, ręce w dół. I jeszcze raz. Unosimy ręce do góry, z wydechem skłon. Z wdechem dłonie połóżcie na łydkach, wyprostujcie plecy, wyprostujcie nogi i wydech, przechodzimy do deski. Chwilę zostaniemy w desce. Dół brzucha aktywny. I tutaj możecie troszeczkę poprzenosić ciężar ciała do przodu, do tyłu. Możecie teraz, tak jak poprzednio, odłożyć kolana na matę albo przez pełną pozycję kija, zginając łokcie blisko ciała, schodzimy w dół, ciało w jednej linii. I z wdechem. Jeszcze raz małe wygięcie do tyłu, albo pies z głową w górę, czyli odpychamy się od dłoni, unosimy biodra z nad maty, ściągamy barki w dół. Tutaj nie powinno być dyskomfortu w lędźwiach. Jeżeli jest, to wracamy do kobry, do łagodniejszego wygięcia. I teraz powoli połóżcie kolano i przejdźcie do psa.
Powoli wracamy do przodu. Połóżcie dłonie na łydkach, wyprostujcie plecy i z wydechem skłon. Z wdechem unosimy tułów i wydech, ręce w dole. Z wdechem jeszcze raz unieście ręce do góry, z wydechem skłon. Z wdechem dłonie na łydkach, może na kostkach, może na udach. Prostujemy plecy, prostujemy nogi. I z wydechem połóżcie dłonie, przejdźcie do deski. I teraz zostajemy na lewej ręce i robimy deskę boczną. Lewa noga jest pod spodem. I teraz stopy możecie ułożyć stopa na stopie albo na krzyż. Prawa ręka idzie do góry. Oddychamy. I z wydechem zmieniamy stronę. Prawa ręka w dole. Stopy dowolnie. Mocne centrum. I wydech. Odkładamy dłonie. Przechodzimy w dowolny sposób albo przez kolana, albo przez pełnego kija na matę. I wygięcie do tyłu, to, które jest przyjemne dla Waszego odcinka lędźwiowego. Powolutku wracamy do psa. I teraz z wdechem unieście prawą nogę do góry. Możecie otworzyć biodro. I z wydechem prawa stopa między dłonie. Kolano nad kostką, w razie czego wysuwamy stopy do przodu. Wdech, ręce i tułów do góry. Wydech, powrót do psa. I teraz z wdechem lewa noga do góry, otwieramy biodro. I wydech, lewa stopa do przodu. Z wdechem unosimy ręce, unosimy tułów. I wydech, pies z głową w dole. Stąd przechodzimy do przodu. Stopy na szerokość bioder, kolana ugięte. I z wdechem pozycja krzesła, biodra idą do tyłu, kręgosłup neutralny, kolana nad kostkami. Trzymamy i oddychamy. Nie spinajcie barków. I wdech góra. Teraz łączymy dłonie i z wydechem to samo, tylko że ze skrętem. Kolana nie muszą być idealnie równo. I wdech jeszcze raz góra. I wydech skręt. Wdech, wyciągnijcie się. I wydech, skłon. Kto potrzebuje, zgina nogi w kolanach.
Spokojnie wróćcie do psa z głową w dole. I z psa na chwileczkę pozycja dziecka. Odkładamy tułów, odkładamy głowę. Wyrównajcie oddech. Możecie się pobujać z jednej strony na drugą. Miękki, leniwy ruch. I teraz w swoim tempie wróćcie do psa z głową w dole. Z wdechem unosimy prawą nogę do góry. Z wydechem przenieście prawą stopę do przodu. I wdech, wysoki wykrok, unosimy tułów. Z wydechem zróbcie mały skręt w prawo. I wdech, wyciągamy się do góry. Z wydechem połóżcie lewą piętę i całą lewą stopę, a prawe kolano zegnijcie do przodu. Rozłóżcie ręce szeroko, wojownik drugi. I tutaj uważajcie, żeby to prawe kolano nie spadało do środka. Dwa spokojne oddechy. I z wdechem połączcie dłonie, wyprostujcie prawą nogę i wydech, ręce szeroko. Teraz z wdechem wojownik odwrócony, lewa ręka na lewym udzie, delikatnie odchylamy się do tyłu i połóżcie prawą rękę na prawym udzie, kąt rozciągnięty, wydłużony lewy bok. I jeszcze raz z wdechem do tyłu i wydech kąt rozciągnięty. Prawa noga zgięta. Jeżeli macie ochotę, to odkładamy prawą rękę na matę, pogłębiając pozycję. I teraz powolutku skręcamy się w stronę maty, odrywając lewą piętę i wracamy do psa. Ustawcie się wygodnie i unieście lewą nogę do góry. Z wydechem przestawcie lewą stopę między dłonie. Z wdechem tułów i ręce do góry. I wydech, delikatny skręt w lewo. Z wdechem centrum. I wydech, odkładamy prawą piętę, całą prawą stopę, lewe kolano zgięte do przodu, wojownik drugi. Ręce szeroko. Wyrównajcie oddech. I z wdechem połączcie dłonie, wyprostujcie lewą nogę. Wydech, ręce szeroko, lewa noga zgięta. I teraz wdech. Prawa ręka na prawym udzie, odchylamy się do tyłu. I wydech, połóżcie lewą rękę na lewym udzie, kąt rozciągnięty, prawy bok długi. I jeszcze raz. Wdech do tyłu. I wydech, kąt rozciągnięty. Lewy bark daleko od ucha. Być może pogłębiamy pozycję. Tutaj możecie zostawić rękę skierowaną do sufitu albo przenieść ją nad głową.
I powoli odrywamy piętę, skręcamy się w stronę maty, wracamy do psa. Stąd przechodzimy do deski. Dłonie pod barkami, nie zapadajcie się w lędźwiach. I delikatnie podnosimy prawą nogę do góry. Nie za wysoko. I teraz lewą. I przez pozycję kija albo podpieramy się przez kolana, schodzimy w dół, ciało w jednej linii. Zaplećcie sobie ręce z tyłu, pozycja świerszcza. Z wdechem otwieramy klatkę piersiową. Możecie dodać uniesione nogi. Wzrok miękko przed siebie. Zaktywizujcie dół brzucha. I teraz z wydechem połóżcie czoło na dłoniach, rozluźnijcie plecy, rozluźnijcie pośladki. Teraz w swoim tempie kładziemy dłonie przy klatce piersiowej. Wracamy do psa z głową w dole. I unosimy prawą nogę do góry. I teraz odkładamy ją za lewą stopą. Hop. I stąd przechodzimy sobie albo do deski bocznej na lewej ręce, albo jeszcze ta prawa noga troszeczkę wysuwa się do tyłu i wypychamy biodra. Tutaj musimy mieć stabilny bark. Robimy to tylko, jeżeli to jest wygodne. I wydech. Wracamy do psa z głową w dole. Z wdechem ta sama prawa noga idzie do góry. I teraz przenosimy prawą stopę po przekątnej w lewą stronę. Lewa stopa spada na krawędź. I teraz odpychamy się od prawego barku w górę. I wydech. Miękko wracamy do psa. I to samo na drugą stronę. Wdech. Lewa noga do góry. Możecie zgiąć nogę w kolanie. Odkładamy stopę do tyłu i albo sobie zostajemy w desce, albo jeszcze dodatkowo otwieramy biodra, odpychamy się od prawej ręki. I wydech. Spokojnie wróćcie do psa. Z wdechem unieście lewą nogę i przenieście teraz ją po przekątnej w prawą stronę. Prawa stopa spadła na krawędź. Robimy rozkrok i odpychamy się od lewej ręki. I wydech. Spokojnie wracamy do psa z głową w dole.
I na chwilę do dziecka. Odpocznijcie, rozluźnijcie wszystko. Kiedy będziecie gotowi, to przejdźcie na chwileczkę do psa z głową w dole. Jeszcze raz unosimy prawą nogę do góry i stawiamy prawą stopę między dłońmi. I teraz przenosimy ciężar ciała na prawą nogę. Dłonie mogą zostać na macie, odrywamy lewą stopę, prostujemy plecy, wojownik trzeci. Prawa noga może zostać delikatnie zgięta, ale możecie też próbować uprostować. I teraz kto chce, jeszcze odrywa ręce, tak żeby zachować równowagę. Jest, super. <laughs> I teraz odkładamy dłonie, odkładamy lewą nogę, wracamy do psa. Z wdechem unosimy lewą nogę oczywiście i kładziemy lewą stopę z przodu. Wydłużamy plecy, przenosimy ciężar ciała na lewą nogę i odrywamy prawą, wojownik trzeci. Tu starajcie się nie otwierać bioder zanadto, być może jeszcze ręce. Ja tu już się zderzyłam z oknem, <laughs> ale jak macie ścianę przed sobą, to może Wam ona pomóc. Można też ręce sobie przenieść do tyłu, łapiemy równowagę i z wydechem odkładamy dłonie, zginamy lewe kolano i wracamy do psa. Stąd przejdźcie sobie spokojnie do siadu skrzyżnego. Z siadu skrzyżnego łączymy stopy, oddalamy pięty od bioder i wdech. Wydłużamy plecy, z wdechem robimy delikatny skłon, nie za mocny. I w pewnym momencie możecie sobie rozluźnić górę, pobujać się troszeczkę z jednej strony na drugą. I z wdechem unieście tułów. Przyciągnijcie pięty w stronę bioder, możecie złapać za stopy i wydłużamy plecy, otwieramy biodra. Baddha Konasana. I na koniec jeszcze możecie delikatnie brodę przyciągnąć do mostka, tak żeby wydłużyć tył szyi. I wychodzimy z pozycji, prostujemy obie nogi. I teraz chciałabym, żebyście zgięli obydwie nogi. Możemy się złapać za łydki i z wdechem wydłużamy plecy, czyli nogi są na tyle zgięte, na ile potrzebujecie, żeby wydłużyć plecy. I staramy się oprzeć brzuch na udach, rozluźnić głowę. Nic szalonego. I teraz możecie tutaj zostać albo troszeczkę doprostować nogi i jeszcze raz się wyciągnąć.
I powolutku unieście tułów i przez bok przejdźmy sobie do leżenia. Przyciągnijcie oba kolana do klatki piersiowej. Możecie się pobujać lewo, prawo. I teraz odkładamy stopy na matę. Połóżcie się wygodnie. Zrobimy teraz półmostek. Staramy się ustawić stopy równolegle, tak żeby nie rozszerzać stóp na zewnątrz. Kolana na szerokość bioder. Ręce sobie możecie położyć na macie. Unosimy troszeczkę biodra i zaplatamy ręce pod pośladkami. Możecie teraz jeszcze dodatkowo włożyć barki pod plecy. Zasysamy dół brzucha, ok? Tutaj nie wypinamy całego brzucha do góry. I teraz jeżeli macie problemy z szyją, to nie przesadzamy w tym wygięciu. Natomiast jeżeli nie macie żadnych problemów z kręgosłupem, to możecie tutaj spokojnie utworzyć sobie klatkę piersiową. Tylko nie kręćcie już głową w tej pozycji. Z wydechem. Delikatnie odkładamy biodra. Możecie zgiąć nogi, nie przyciągamy teraz kolan na maksa, tylko delikatnie. Teraz możecie drugi raz sobie zrobić półmostek, albo jeżeli umiecie, jeżeli praktykujecie, to możecie zrobić pełen mostek. Jeżeli chodzi o wykonywanie mostka pierwszy raz przez osoby początkujące, to raczej sugerowałabym nauczyć się tego na zajęciach pod okiem instruktora, ewentualnie przy innej osobie, która może Was przyasekurować. W pełnym mostku kładziemy sobie dłonie tutaj przy głowie. Palce są skierowane w stronę stóp i zasady są takie same, czyli dół brzucha aktywny, kolana na szerokość bioder, stopy nie rozchodzą się na zewnątrz. Tutaj też oczywiście, jeżeli macie jakieś problemy z kręgosłupem albo problemy z szyją, no to nie szalałabym z tymi mostkami. I teraz unosimy tułów, przenosimy ciężar ciała na nogi, odpychamy się od rąk, mocne nogi, mocne centrum. Jeżeli jest tutaj niewygodnie Wam w szyję, że tak powiem, to możecie delikatnie głowę ułożyć w pozycji neutralnej, ale tylko jeżeli czujecie się pewnie.
I staramy się równomiernie rozkładać ciężar, żeby nie czuć dyskomfortu w lędźwiach. Aktywne dłonie i powolutku odkładamy tułów i też przyciągamy kolana, ale nie za mocno. Odetchnijcie, rozmasujcie odcinek lędźwiowy. Bardzo energetyzująca pozycja. Teraz odłóżcie stopy, połóżcie sobie ręce szeroko i zrobimy kilka skrętów. Bierzemy wdech w centrum i z wydechem opuszczamy kolana na jedną stronę, ale delikatnie, nie na siłę. Kolana nie muszą być razem, możecie sobie je puścić luźno. Też nie przyciskamy na maksa barku. I druga strona. I spróbujcie to zrobić razem z oddechem. Wdech w centrum, wydech. Opadają nogi. Jeżeli macie ochotę wyprostować jedną nogę, tak żeby poszła trochę dalej, to też możecie to zrobić. Cokolwiek, co tutaj jest przyjemne. Chciałam, żebyście się tak troszeczkę poprzewalali, powiercili w ramach wygodnego ruchu. I jeszcze po jednym razie na stronę. Spotkajmy się w centrum. I stąd możecie się już ułożyć w relaksie. Tutaj, jeżeli niewygodnie Wam jest, kiedy leżycie na płasko, bo na przykład odzywa Wam się odcinek lędźwiowy, pamiętajcie, że zawsze możecie zgiąć nogi w kolanach i połączyć je w ten sposób. Weźcie sobie jeszcze jeden głęboki wdech w dół brzucha i spokojny wydech. Zostańcie ze swoim oddechem tyle, ile potrzebujecie. Krótka chwila relaksu. Dzięki za wspólną praktykę. Ja się rozgrzałam. Mam nadzieję, że Wy również. Miłego dnia.